Poranne uroczystości z okazji siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej i zbombardowania bezbronnego miasta odbyły się jak zawsze pod pomnikiem ofiar drugiej wojny światowej przy ulicy Piłsudskiego. Nie zabrakło naocznych świadków bombardowania Wielunia, władz miasta, powiatu oraz parlamentarzystów, którzy wygłosili okolicznościowe przemówienia.
Ludzkość musi położyć kres wojnie, bo inaczej wojna położy kres ludzkości. To słowa, które wypowiedział amerykański prezydent John Kennedy. Słowa bardzo mocne, ale też bardzo prawdziwe. Bo czym innym jest wojna, jeśli nie pierwszym krokiem do zagłady tego, co dobre, niewinne i czyste. Wojna stoi bowiem w sprzeczności ze wszelkimi zasadami, w szczególności zaś z zasadami miłosierdzia.
W siedemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej w imieniu władz samorządowych powiatu wieluńskiego serdecznie witam wszystkich zebranych w tym szczególnym dniu iż i symbolicznym dla nas, dla Polski i dla całego świata miejscu. Miejscu, w którym spadły pierwsze bomby najtragiczniejszej, najkrwawszej w dziejach ludzkości wojny i która wbrew międzynarodowym konwencjom i fundamentalnym zasadom humanitaryzmu wymierzona była nie w siły zbrojne przeciwnika, lecz w całe narody.
Jako posłowi z tej ziemi przypadł mi zaszczyt odczytania listu od premiera Donalda Tuska. Szanowni Państwo, obchodzimy dziś kolejną siedemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Wspominamy bohaterów pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pochylamy głowy przed pomnikami ofiar hitlerowskiego najeźdźcy. Pamiętamy o pomordowanych i poległych podczas wojennego kataklizmu. Wieluń był pierwszym polskim miastem niemal doszczętnie zniszczonym w wyniku hitlerowskiego nalotu bombowego. To tu dokonał się akt bezprawia i przemocy na bezbronnej ludności miasta.
Nie jest wart prawa do przyszłości ten, który zapomina o przyszłości. siedemdziesiąt cztery lata temu, tu w Wieluniu, wydarzyła się pierwsza, największa tragedia Polaków, Polek i Polaków.
Dziś możemy powiedzieć, że w podręcznikach historii pisze się o pierwszym bombardowaniu. Dziś możemy powiedzieć, że pamięć o tamtych, którzy zginęli, tysiąc dwieście osób, pamięć ciągle trwa.
Do was wołam, bracia lotnicy i marynarze, którzy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Wołam żołnierzy polskich z wszystkich frontów drugiej wojny światowej, bohaterów podziemnego państwa polskiego i powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu!
Ostatnim akcentem porannych uroczystości było składanie wieńców i kwiatów pod pomnikiem ofiar drugiej wojny światowej. Uczynili to burmistrz Wielunia Janusz Antczak, starosta Andrzej Stępień, posłowie, zaproszeni goście i naturalnie świadkowie bombardowania Wielunia z Zofią Burchacińską na czele. W niedzielne południe z okazji siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej na ruinach wieluńskiej fary odbyła się msza święta koncelebrowana przez księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego.
Nie możemy uniknąć tych pytań. Nie trzeba dzisiaj długich przemówień dla wskazania dróg pamięci historycznej i macierzyńskiej troski Kościoła o życie każdego człowieka i życie narodu. Dlatego szukanie tych dróg dotyczy zarówno rozumu poszukującego prawdy, jak i modlitwy, która jest zawsze spotkaniem z Bogiem i uzgodnieniem Bożego serca z ludzkim sercem.
Po mszy duchowni w asyście władz miasta, powiatu oraz mieszkańców dokonali uroczystego odsłonięcia i poświęcenia kolejnych dziesięciu pamiątkowych tablic tak zwanej wieluńskiej Golgoty.
Czy raport dowódcy eskadry samolotów bombardujących
Tablice upamiętniają ofiary wojny, zarówno te, które zginęły podczas bombardowania miasta, jak i te zamęczone przez Niemców w obozach koncentracyjnych.
Wieluńska Golgota ma swój początek dzięki profesorowi Tadeuszowi Olejnikowi, niestrudzonemu badaczowi dziejów ziemi wieluńskiej. Mam już sześćdziesiąt dwie tabliczki, które co roku są uzupełniane o kolejne dziesięć lat.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Szalom.
W siedemdziesiątą czwartą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej mieszkańcy miasta mieli jeszcze okazję obejrzeć na ruinach wieluńskiej fary poruszający dokument, film zatytułowany Między Wieluniem a Złoczewem, w którym pierwsze chwile wojny opisują ostatni świadkowie tamtych wydarzeń, mieszkańcy tytułowych miast. Na to niezwykłe historyczne kino zaprosili wspólnie producenci obrazu, Europejska Sieć Pamięć i Solidarność, Narodowe Centrum Kultury, a także współorganizator wydarzenia Miasto Wieluń.
Zacząłem się ubierać i słyszę, że od ulicy Częstochowskiej samolot gdzieś leci tutaj. No i spojrzałem w okno i, i widzę.
Mniej więcej w tym miejscu stał barak Straży Pożarnej, gdzie w nocy z trzydziestego pierwszego sierpnia na pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku pełniła służbę pani Zofia Łuczak.
Strażacka szopa, brzydka taka, telefon na widełkach i tu była ta syrena taka.
Czyli pani zaczęła drugą wojnę światową?
Ano tak by wypadało.
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku od godziny czwartej czterdzieści do godziny czternastej w trakcie trzech nalotów na Wieluń zrzucono około dziewięćdziesięciu ton bomb.
Tamtą rocznicę wielkiego zniszczenia tego miasta.
Obszerna relacja z uroczystych obchodów siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej w Wieluniu również w temacie tygodnia.
Bolesny jest wypłukiwaniu.
Zapraszamy.